Siemanko, z tej strony ja, slajmikTY i witam was w pierwszy raz, chyba pierwszy raz w Fortnite. No ja już gram tak trochę, rzadko gram w tego Fortnite'a, więc trochę już tu mam skinów. Jeden karnet bojowy kupiłem tylko, ale jak widać mam no tyle fałdolcy, że idealnie stać mnie na karnet, ale ja nie kupuję tego karnetu, bo moim zdaniem, no fajne są to nawet skiny, ale ja chcę kupić na taki specjal dla was. No, wydam to na taki specjal w komentarzach, będziecie pisać, co mam kupić, karnet czy coś, czy jakiegoś skina. No to go wtedy kupię. Na wasze życzenie. No, ten skin też mi się podoba. Karnet czy jakoś tam. No, ładny jest. Jesteśmy już na wyspie startowej. 10 sekund do busa. Ojeju. W komentarzach hashtag Fortnite albo hashtag Minecraft. No to wtedy będę wiedział, że no, że chcecie ten dalej, żebym nagrywał Fortnite'a lub Minecrafta. Piję dużą potę i szybko. Mam bandaże, okej. Pyk, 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 szybko. Dobra, mój karabin szturmowy, krótka seria. Pyk, bandaże. Tu mam ludzia. Nie no. Mamy safe.
Przyjdź tu, proszę. Dobra, otworzę save. Żeby mnie teraz tak z pompy nie zestrzelił, bo ja nie mam pompy. Dobrze. O kurde! Aha, no to wiem, gdzie jest ten snajper. Pompeczka. Nie ma pompy? Dobra, nie ma pompy, ale 10 punktów, że nie ma żadnego fraga. Pił. O kurcze! Spamer! Chyba dziś robi... Spamerem. Nie, no ile miał HP? Co? No. Jesteśmy i... Trochę tu osób będzie. Ale myślę, że to nic strasznego. Bo to tylko z 10, 20. Nie no, nie no, przesadzam. Ktoś tu strzelił. Jezu. Nie no, bez jaj. Chłopcze tu jest. I kolejny chłop. Dobra. Spamienie, okej. Trochę... Co? Grappler powrócił do gry? Co się dzieje? Grappler? Fortnite?
Jak? O, to będzie tu zadymka. Ja skoczyłem cichym snajperem. W sumie nie takim cichym. Dobra. Nie. Jak chcecie więcej takiego typu materiałów, bo to dopiero było takie... To było takie wejście do Fortnite. Pierwszy raz na moim kanale. Nie było tu żadnych fajnych rzeczy, ale dzięki, jak ktoś oglądał do końca. Dziękuję, szanuję. Dobra. To.